Jeśli próbujesz wygładzić swoje czoło, ale masujesz tylko skórę, przecierasz, no to oczywiście zobaczysz efekt, ale będzie on krótkotrwały, bo problem nie leży w Twojej skórze, tylko dużo głębiej, w mięśniu czołowo-potylicznym i w jego napięciach. Ten właśnie mięsień działa jak taki daszek, od potylicy aż do Twoich brwi. Więc jeśli tył głowy, Twój kark są spięte, to ten przód ciągle będzie unosił brwi, żeby otworzyć oczy. No i będziesz miała zmarszczki. Tak, właśnie te poprzeczne zmarszczki na czole. Dlatego zamiast cały czas masować to czoło, warto sięgnąć głębiej. Zacząć od masażu karku, tak jakbyś chciała po prostu wycisnąć tą szyję z tyłu i porządnie ją przemasować. Wejść trochę wyżej i przemasować swoją potylicę. I zobaczysz, po takim kilkuminutowym masażu czoło bez dotykania samo się wygładza, bo ten mięsień przestanie w końcu ciągle pracować. I uwierz mi, efekt widać od razu w lustrze. Spróbuj tego koniecznie i koniecznie zapisz ten filmik, bo to jeden z takich ruchów, które naprawdę cofają zmarszczki, a nie tylko je maskują.